To nie ty masz nakazywać miłości, jaka ma być. Daj się nią prowadzić. Miłością samego Boga, która jest, wiemy o tym z Pisma Świętego, niekiedy miłością zazdrosną. Tak nazywana jest w Starym Testamencie. To znaczy taką miłością, poprzez którą Bóg chce pokazać, chcę Ciebie całkowicie dla siebie, po to, żebyś był całkowicie dla innych. I w tym sensie Bóg jest zazdrosny o swoich wybranych. Daj się kształtować miłości. I w pewnym momencie brat Albert, czytając właśnie sztukę Brat naszego Boga, jest świadomy stawki, o którą chodzi. A więc tak, tak. Ja będę wartał tym wydziedziczeniem, będę wartał tyle, ile utracę, ile zgubię, ile pozbędę. Tak, tak. To wiem. Ale sami doskonale wiecie, moi drodzy, że jedną rzeczą jest wiedzieć, o co chodzi, a drugą zgodzić się na to. To jest istota dramatu człowieka, który stoi wobec Boga wzywającego go na wyłączną służbę dla siebie, a przez to na wyłączną służbę dla braci. I stąd to dramatyczne pytanie, które stawia brat Albert malowanemu przez siebie obrazowi Chrystusa. Ale powiedz, czy możesz tego żądać od człowieka? Czy możesz tego żądać ode mnie? Ja mam przestać być tym, kim jestem?
Sztuka kończy się szczególnym stwierdzeniem brata starszego. Ja wiem jednak na pewno. Wybrałem większą wolność. To jest augustynowe rozumienie wolności, libertas maior. Większa wolność. To wolność w jej pełnym rozwoju, moralnie dojrzała, zdolna do autonomicznych wyborów wobec pokus pochodzących z każdej bezwładnej formy miłości siebie samego. Libertas maior, większa wolność, która decyduje także o autentycznej kulturze, bo ta obejmuje i rozwój moralny, i kształcenie zmierzające do osiągnięcia cnót życia indywidualnego, społecznego i religijnego. On wybrał większą wolność. A kształtem dla niego tej większej wolności jest to, o czym dzisiaj była mowa na początku dzisiejszej mszy świętej i co tak pięknie wyraża relikwiarz uroczyście wprowadzony do waszej kaplicy. Dla brata Alberta większa wolność to być dobrym jak chleb.